Właściwości i skład pierzgi pszczelej. Pierzga nazywana jest chlebem pszczelim, dlatego że jest to podstawowy pokarm, którym karmione są larwy pszczół. Muszą one dostać wszystko, co najlepsze, by wyrosnąć na silną, zdrową pszczołę. Zatem co dobroczynnego kryje się w pierzdze? To przede wszystkim ogromna ilość witamin B1, B2, B3, B8, B12, C, A, PP, E, D, K, H oraz makroelementów takich jak sód, potas, wapń, fosfor, a także mikroelementów mangan, żelazo, nikiel, miedź, cynk, kobalt i selen. Pierzga to też białka, w tym aminokwasy, które są niezbędne do budowy ludzkiego białka. Znajdują się tam również lipidy, w tym nienasycone kwasy tłuszczowe, fosfolipidy, fitosterole, a także kwasy nukleinowe, enzymy, flawonoidy, związki fenolowe. W pierzdze wykryto ponad 500 różnych związków aktywnych, które w aż 98% są przyswajalne przez nasz organizm. Dlatego pierzga to najlepsze, co możemy dać naszemu organizmowi. A jeśli chcesz wiedzieć więcej o życiu pszczół i pracy pszczelarza, zaobserwuj ten profil.